Oddycham spokojnie. Oddycham z przyjemnością. Oddycham lekko. Obserwuję swój oddech. Obserwuję, jak powietrze wpływa do mojego wnętrza i jak wypływa. Jest mi przyjemnie. Jest mi dobrze. Ogarnia mnie błogi spokój. Moje ciało przenika radosna cisza. Moje serce spokojnie odmierza rytm. Mój umysł ogarnia spokój. Wszystkie codzienne sprawy oddalam od siebie. Odczuwam ciszę i spokój. Z przyjemnością rozluźniam wszystkie moje mięśnie. Odczuwam, jak znikają we mnie wszystkie napięcia. Odczuwam teraz całkowitą ciszę, spokój w moim wnętrzu. To, co się dzieje dookoła mnie, nie ma dla mnie znaczenia. Jest mi dobrze, jest bezpiecznie. Teraz, gdy odliczę od 10 do 1, wejdę w głębszy stan relaksu, wejdę w medytację. Odliczam spokojnie. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jestem w medytacji. Czuję się bezpiecznie, gdy jestem w medytacji. Wybieram życie w zdrowiu i szczęściu. Mój umysł jest spokojny i wyciszony. Zawsze czuję się dobrze, dlatego moje ciało jest zdrowe. Myślę tylko pozytywnie. Doskonałe zdrowie i świetne samopoczucie są moim naturalnym stanem. Każdy dzień przynosi mi radość i zdrowie. Wybieram życie w zdrowiu i szczęściu.
Doskonałe zdrowie i świetne samopoczucie są moim naturalnym stanem. Każdy dzień przynosi mi radość i zdrowie. Unikam szkodliwego jedzenia, jem tylko rzeczy zdrowe i wartościowe. Mam silne serce i ciało. Moje ciało leczy się samoistnie. Bycie zdrowym jest proste. Moje ciało jest zdrowe i silne. Mój umysł jest zdrowy, pozytywny i nastawiony optymistycznie. Mój duch jest wolny i wypełniony boską energią. Mam bardzo dużo energii, tyle, ile potrzebuję, by osiągnąć moje cele. Moje ciało, umysł i duch są wyrazem promiennego zdrowia. Mam dużo energii. Czuję się znakomicie. Czuję w sobie siłę dobrego zdrowia. Każda komórka mojego ciała wypełniona jest energią, która oczyszcza, uzdrawia i wzmacnia mnie. Moje ciało jest cudem istnienia. Kocham moje ciało. Moje ciało jest silne, umysł zdrowy, a duch szczęśliwy. Kocham siebie. Dobre zdrowie jest moim boskim prawem. Uwalniam się od przeszłości, czuję się bezpiecznie. Moje ciało promieniuje siłą ducha. Troszczę się o nie z miłością. Kocham moje ciało. Moje ciało jest zdrowe i piękne. Widzę siebie jako osobę w pełni sprawną i zdrową. Widzę swój uśmiech, radość na twarzy. Jest we mnie dużo energii i sił witalnych. Dbanie o siebie sprawia mi radość. Żyję w zdrowiu i szczęściu. Kocham życie.
Życie w ciele jest dla mnie czystą przyjemnością i błogością. Każdy dzień przynosi mi szczęście. Bóg mnie prowadzi przez życie. Żyję w zdrowiu i szczęściu. Kocham życie. Odczuwam spokój, zadowolenie i radość. Teraz mogę wrócić do swoich zajęć, wypełniony pozytywną energią. Gdy odliczę od 1 do 10, wyjdę z tego stanu medytacji, relaksu, przyjmując wszelkie jego pozytywne skutki. Powoli odliczam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jestem już tu i teraz. Odczuwam siebie i świat. Radośnie. Mogę wrócić do swoich codziennych zajęć.